Tę historię, Darek, można nazywać trzy rzeki.
Wszystkie trzy po kolei.
No, bo to trzy moje... No tam ta...
Czyli każda twoja jedna rzeka dostała po dupie, tak można powiedzieć.
Oj, to jeszcze jedna dostała, to dostała...
Czwarta?
To będą... Teraz będą dwie rzeki naraz, złączymy.
To o kajakach teraz, tak? Opowiemy?
Wyobraźcie sobie historię, że znałem rzekę, która nigdy płynie 40 km przez las, przez żadną wioskę i znalazłem ją na grzybach. Znalazłem rzekę na grzybach. Poszedłem z rodzicami, byłem łebkiem na grzyby. Wiedziałem, że tam jakieś bagna są. Idę przez te bagna, mówię, zobaczę, co w tych bagnach. A tam kozaki były w tych bagnach. Idę w tych bagnach, idę, nagle patrzę, rzeka płynie. Tutaj można było nawiązać do opowieści dziwnej treści. Bo tam jest dobry humor, jak się topiłem w gnoju.
O tej historii?
No tak.
Zapisujemy ją?
Nie, mogę powiedzieć od razu.
Nie, od razu nie wolno.
I słuchajcie, jest historia taka, że znajduję rzekę w bagnie i to jest moja prywatna rzeka. Nikt nigdy żadnego wędkarza nad nią nie widziałem. Nigdy nikt jej nie wpisał w żaden rejestr. Jedną rzecz powiem. Niemiec ją wpisał w rejestr, bo to niemieckie tereny. Ona nazywała się po niemiecku Forel. Dzisiaj już się nazywa całkowicie inaczej. I nikt nic nie znajdzie. Znaczy, że możecie ją znajdować, tej rzeki nie ma. Nie ma rzeki. Kompletnie rzeki nie ma. I teraz słuchajcie, co się dzieje. Znajduję rzekę, będąc chłopakiem, nie wiem, miałem 16-14 lat. Pierwszy raz wychodzę nad nią z koszykiem na grzyby. Podchodzę, co to za rzeka. Myślę, że może okonki w niej będą, pojadę sobie, bo to blisko, rowerem z domu połowić.
Połowić?
Podchodzę do rzeki, robię pierwszy krok i nagle jest kocioł przy brzegu, wir i startuje ryba. Ja ten wir to ja pamiętam, wiesz, od pierwszego wyjścia na wodę. Ja wiem, kto taki wir robi i ucieka. Lorbasy. Darek zna historię. Ja tam złowiłem swoje największe pstrągi.
Ale jaja.
Rzeka, która płynęła bardzo powoli, mozolnie, taka torfowa, trochę wyglądała jak fińska, szwedzka rzeka. Odkryłem tajną leśną rzekę pstrągową. Złowiłem tam wiele ryb, tam można było łowić tylko w zimę praktycznie, dlatego że tam styczeń, powiedzmy marzec, bo później się po tych bagnach nie dało chodzić, tam później sobie opracowałem sposób na łażenie. Nieważne, Darek zna moje historię, że łowiłem tam żyłką 35 i woblerem po 9 cm. Jak się łowi pstrągi, to się łowi, znaczy łowiło się pstrągi, to się łowiło 60. <clears throat> Pojedyncze duże ryby, nikt tam niczego nie zarybiał. Wielkie pstrągi z czerwonymi kropami. Dzikie, niezarybiane przez nikogo, nikt o tej rzece nie wiedział.
Dzikie ryby.
Ja od miejscowych dowiadywałem się tylko o tym, że tam ktoś płotkę jakąś łowi, jakiś miejscowy gdzieś pojechał rowerem w las. Żadnej wioski na długości. 40 km. Kanał w lesie. W bagnach. Wyobraźcie sobie, że przyjeżdżam kiedyś styczeń, już w Warszawie wtedy byłem. Mrozy ścięły, ale nie takie, żeby lód był do łowienia okoni, tylko mówię, lód był taki na brzegach, na tych bagnach, żeby mógł wejść i po brzegu łazić do tej rzeki.
No, lecę tam do tego parkingu, tam w lesie taki parking, później kilometr czy dwa przez las, dochodzę, bagna są, lód skrzypi, mówię, będzie łażenie. Dochodzę, słuchajcie, do tej rzeki i jest tak jak w poprzedniej historii, dopływie Bobru. Płynie, nie ma tego spokojnego nurtu, resztek roślinności, tylko ta woda płynie szybko i jej nie ma.
Jeszcze raz, jak to wpłynie?
No, płynie tyle wody i ostro, środkiem.
A w ten sposób, czyli jest duży nurt, ale mało wody.
Znaczy, jest 1/10 wody.
No.
<clears throat> I ja mówię, ty, co to, jak to jest możliwe, nie? Ale widzę, mówię, że jakieś takie te drzewa po brzegach, butelka od piwa, mówię, co tu jest grane? Mówię, nad tą wodą, mówię, co to? Wędkę już złożyłem, bo już po wszystkim jest, nie?
No tak.
I mówię, i w głowie mam pamięć do innych rzek, którą zabili ludzie.
I mówisz, o Boże, tylko jeszcze nie ta.
Idę do góry, wiesz, wychodzę do parkingu z powrotem, ścieżka, wiem, tam gdzieś szło się do góry, jakaś beton kiedyś stał, coś, młyn, idę tam, coś w głowie mi potało, tam się będzie coś działo. Słuchajcie, dochodzę do, tam za 4 kilometry szło się do góry, nagle tablice, po niemiecku, Polska to jest, po niemiecku tablice, szlak kajakowy, nazwa.
Mhm. Co?
Szlak kajakowy zrobili, tama, dla Niemców.
A dlaczego Niemcy? Ale ja. Czyli Polacy dla Niemców, żeby kasę zarabiać.
Bo... Tak. Ja nie powiem co... No dobra, to na tym skończę, bo tam się wydarzyła rzecz, która jest niedobra wtedy dla nas. Ja na to patrzę, tama i ryczę. Bo to ja wiem, że odcinek za mną 10-kilometrowy, który wpływał do jeszcze innej rzeki, też zabitej rzeki de facto, przez fabryki, został w ciągu jesieni, jak oni to robili, to musiała być jesień, bo ja przyjechałem, bo latem tego nie było, a 10 kilometrów rzeki zostało wypieprzonych w sekundę.
Zabity.
Oni zamknęli tych desek, nałożyli na tamę i rzeka zniknęła. Strumyk. Tyle. Nie było niczego. Minął tydzień, ja zacząłem analizować i mówię, ty, zadzwonię do jednego faceta, który tą rzekę znał, którego mu powiedziałem, dzwonię do niego. To jest facet z Zielonej Góry. Zresztą nasz klient Darek. I mówi, ja mówię, to tak zacząłem dyskutować i taka i taka rzeka. A on do mnie mówi, no, kajakom zrobili zabawę. Ja mówię, co? Oni, mówi, otwierają tą tamę. Ja mówię, jak otwierają tą tamę?
Jak płyną kajaki.
Zbierają kajakarzy. Tam jest rozlewisko takie wielkie. Zbierają wodę. Kajakarze wchodzą do wody, oni im otwierają zasuwę, mają górską rzekę.
Ale to jest.
Później kajakarze popłynęli w pizdu, zamyka się i się czeka na następnych. Zrobili im górską rzekę w lesie.
Coś tego jednak Kwisie chyba Remik teraz jest, co?
I teraz wam powiem tak, Sławek Szuszkiewicz to powinien...
<laughs> Coś sami to przeżyliśmy.
Pojechałem na Kwisę, znam od dzieciaka. Pojechałem na Kwisę. Zobaczcie, o czym my mówimy. My o tym, wędkarze o tym nie wiedzą. Bo jadą na ryby, nagle facet, o wysoka woda, a o niska woda, a nic nie brało. A ludzie, którzy są codziennie nad wodą, oni to obserwują, tego typu historie. Jesteśmy z Darkiem, pojechaliśmy na Kwisę, my dawaj idziemy na Kwisę, bo potrzebowaliśmy nagrywać film o pstrągach.
Tak jest.
Nagramy film o pstrągach. Mówię, Darek, jak, gdzie o pstrągach film, gdzie jednego dziennie? My nie, 40 złowimy. Pojechaliśmy na Kwisę. Wchodzę nad Kwisę i mówię, ty, ale dziwnie, mówię, wysoka woda, a krystalicznie czysta.
O co chodzi?
Nigdy takiej nie widziałem na Kwisie. Dzwonię do Sławka, mówię, Sławek, co to jest? Mówię, dlaczego woda ma taki stan? Mówię, 180 cm, a tutaj moje liścia nawet nią nie płynie.
On poczekaj jeszcze pół godziny, nie, poczekaj parę godzin, to ci się wszystko wyjaśni.
Poczekaj parę godzin, to się wyjaśni. Usiedliśmy z Darkiem nad brzegiem, odpaliliśmy papierosa, oranżada, herbata, kiełba.
Przecież my wtedy, pamiętam, o woblerach rozmawialiśmy, patyk sobie wybiliśmy.
Patyk sobie wbiliśmy przy brzegu na poziom wody. Wiecie, co się działo? W ciągu godziny spadł metr wody. Zanim zaobserwowaliśmy i zanotowaliśmy wskaźnik, wróciliśmy brzegiem rzeki, ona z powrotem metr wody urosło. Sławek mi powiedział, zaczęliśmy obserwować hydrologię. Kwisa ma skoki takie.
Taka ładna sinusoida była.
Wiecie, wyobraźcie sobie, co się dzieje wtedy z rzeką? Darek, wiesz, co się dzieje wtedy pod wodą?
No jest jeden wielki Saigon.
Kwisa była słynna, że były wielkie dywany roślinności na dnie. Nie ma niczego. Zaczęły się mieszać wszystkie ryby, gatunki, te struktury pokarmowe, cała biotop, wszystko kompletnie. I tak po prostu, jednym przyciskiem. A na to, po co my to wszystko? A my na forach się rozpisujemy. Uwolniłem w dobrej kondycji.
Tylko powiedzmy, dlaczego tak się działo, żeby to było jasne. Chodziło o otwieranie, zamykanie tamy właśnie dla kajaków, regulacja wody.
Tak. Otwierali tamę i za chwilę lecieli Niemcy i handecho nam krzyczeli, że płyną se kajakami.
Tak jest.
No super, no sobie płyń tym kajakiem po tej rzece, ja do ciebie nic nie mam, że ty kajakiem płynie.
No Remik, ale czego dalej, co tu daleko szukać? Mieszkamy w Warszawie, rzeka Świder zabrana wędkarzom, Natura 2000, wody po kostki, na wędkarzom nie wolno łowić, a kajakom wolno pływać.
Nie. Kajakom wolno pływać na wodzie, która ma 10 cm. Miejscowi łowią normalnie ryby, a wędkarze normalnie, którzy tam pojadą i klenia chcą powąchać za ogon.
Nie wolno.
Nie wolno im tego robić, ale kajakom wolno pływać. Nie wiem, gdzie jest logika, Darek.
Nie ma logiki w tym wszystkim.
Nie wiem, gdzie jest logika.
Mamy sytuację taką, jaką mamy i nie wiem, czy narzekać, nie wiem, co robić.
A co będziesz narzekał? Ja powiem ci, że
My tu dyskutujemy o tym, bo to z jednej strony smutne
I celowo chcemy wykorzystać popularność tych naszych opowieści dziwnej treści i będziemy wrzucali teraz celowo częściej, żebyście przemyśleli temat, że jest inaczej niż nam się bombarduje głowę w internecie.
i będziemy wrzucali tego typu filmy. Że my jesteśmy winni, bo my zabieramy ryby.
Tak, zamieramy ryby. Słuchajcie, przeliczcie sobie jak i kiedy tą rybę zabrałeś, Darek, do domu.
No o to chodzi. No.
Sandacza jednego ostatnio.
No.
Żeby mamie dać spróbować sandacza, która od ciebie, wędkarza sandaczowego, pierwszego sandacza w tym roku jadła. Ja nie pamiętam, kiedy zabrałem. Ile my tych ryb mordujemy? 5 rocznie?
A to za pomocą jednego palca się wyłącza rzekę całą.
3? No, tysiące tony ryb jednego dnia. Tak to wygląda.
Ja apeluję do was wszystkich, żebyście temat przemyśleli.
Piszcie nam w komentarzach tak naprawdę, czy u was też miały sytuacje takie rzeczy, czy się działy.
Tak.
Czy zabijali wam rzekę na waszych oczach.